Była godzina 4:30 rano, kiedy usłyszałam delikatne pukanie do drzwi. Nie krzyk, nie dzwonek. Pukanie i ciche, jakby ktoś nie chciał nikogo obudzić, tylko przeżyć. Zeszłam po schodach w piżamie, zdezorientowana, z sercem bijącym zbyt szybko jak na tak wczesną godzinę. Za drzwiami zobaczyłam dwoje dzieci. Moje siostrzeństwo. Drżące. Boso. Z ustami sinego koloru i spojrzeniem, którego nigdy nie zapomnę. Ciociu, możemy wejść? Zapytała cicho dziewczynka, ledwo słyszalnym głosem. Nie wiedziałam jeszcze, co się wydarzyło. Ale wiedziałam jedno, to, że te dzieci przeszły przez zamarznięty las w środku nocy, w samych piżamach, oznaczało coś znacznie głębszego niż zwykła kłótnia rodzinna. To nie była nocna przygoda. To była ucieczka. Z miejsca, które powinno być dla nich najbezpieczniejsze na świecie. W tamtym momencie nie przypuszczałam jeszcze, jak bardzo wszystko się zmieni. Że ta noc ujawni coś, co ich rodzice ukrywali przez lata. I że ja, zwykła kobieta z przeciętnym życiem, stanę się osobą, która postawi tamę ich cierpieniu. Zanim jednak wszystko wyszło na jaw, musiałam ich najpierw uratować. Cisza tamtej nocy była aż nienaturalna. Nie śpiewały ptaki, wiatr nie poruszał gałęzi, a zegar w kuchni tykał zbyt głośno. Leżałam w łóżku, przewracając się z boku na bok, nie mogąc zasnąć. Coś wisiało w powietrzu, choć jeszcze nie wiedziałam, co. I wtedy to się stało. Pukanie. Nie natarczywe, nie niecierpliwe. Wręcz przeciwnie, nieśmiałe, jakby zdesperowane. Trzy krótkie uderzenia w drewno drzwi wejściowych. Serce mi zamarło. Spojrzałam na zegarek. Godzina 4:30. Kto mógłby stać pod moimi drzwiami o takiej godzinie? Przez chwilę stałam w bezruchu, nasłuchując. Może mi się wydawało. Może to gałąź, może wiatr. Ale po kilku sekundach znów. Trzy uderzenia. Tym razem cichsze. Jakby osoba po drugiej stronie traciła siły. Zeszłam po schodach, ostrożnie, z każdym krokiem słysząc bicie własnego serca. Spojrzałam przez wizjer i zamarłam. Dwoje dzieci. Małych. Znanych mi aż za dobrze. To był Kacper i Lena, dzieci mojego brata. Stały na wycieraczce w samych piżamkach, bose, drżące, z policzkami czerwonymi od zimna i ustami w kolorze lodu. Ich włosy były wilgotne, a ubrania przesiąknięte śniegiem. Otworzyłam drzwi bez słowa. Co się stało? Zapytałam, ale nie potrafili odpowiedzieć. Lena miała łzy w oczach. Kacper patrzył na mnie, jakby nie do końca wierzył, że to nie sen.
Wciągnęłam ich do środka, zamknęłam drzwi i poczułam, jak powietrze wewnątrz domu momentalnie staje się inne. Przerażenie, które w nich siedziało, przeniknęło każdy centymetr mojej kuchni. Zaczęli mówić dopiero po kilku minutach, gdy ich ręce przestały drżeć. Ale zanim padły jakiekolwiek słowa, zrozumiałam jedno: oni uciekli. W ciemnościach. Przez las. W temperaturze, która tamtej nocy spadła do -5 stopni Celsjusza. I nikt nie zauważył, że ich nie ma. Światła w moim przedpokoju były stłumione, ale wystarczające, by zobaczyć, w jakim stanie były dzieci. Ich twarze blade, nosy czerwone, stopy sine. Lena tuliła się do mnie, jakby każdy centymetr mojego ciała był dla niej ratunkiem. Kacper, starszy, próbował być dzielny, ale cały się trząsł. Nie tylko z zimna. Przez las. Sami? Zapytałam cicho. Lena przytaknęła. Garaż, było zimno, nie mogliśmy już wytrzymać. Te słowa były jak cios. Garaż? Czy oni tam spali? Przez chwilę próbowałam znaleźć jakiekolwiek logiczne wytłumaczenie. Może to jednorazowe? Może coś się stało i to tylko wyjątkowa sytuacja? Ale wtedy spojrzałam na ich nogi. Były czerwone od przemarznięcia. W skarpetkach, które teraz zdjęłam, nie było nawet grama suchości. Ich stopy były brudne, podrapane, a jedna z pięt Kacpra była lekko rozcięta. Zapytałam, ile czasu szli. Odpowiedzieli, że nie wiedzą. Że było bardzo ciemno. Że Lena bała się wilków, a Kacper kazał jej iść za sobą i nie odwracać się. Że widzieli światło w oddali mój dom i poszli na nie jak na jedyną szansę. Prowadziłam ich do łazienki. Puściłam wodę w wannie i przygotowałam ręczniki. Woda była letnia, nie za gorąca, żeby nie zaszkodzić przemarzniętym ciałom. Dlaczego byliście w garażu? Zapytałam raz jeszcze. Kacper spojrzał na mnie. To spojrzenie nie należało do dziesięciolatka. To był wzrok kogoś, kto za wcześnie musiał dorosnąć. Bo mama powiedziała, że jak znowu zrobimy bałagan w pokoju, to śpimy tam. I ojciec zamknął drzwi. Na klucz. Nie byłam w stanie nic odpowiedzieć. W tej jednej chwili zrozumiałam, że to nie jest historia o zimnej nocy. To historia o zimnych sercach. Kiedy dzieci siedziały na brzegu wanny, otulone parą unoszącą się z nad letniej wody, widziałam w ich oczach coś, czego nie da się pomylić. To nie był zwykły strach. To był strach, który zdążył się zadomowić, wrosnąć w ich małe ciała, nauczyć ich milczenia i pokory, której żadne dziecko nie powinno znać. Lena włożyła stopy do wody i gwałtownie syknęła.
Boli, wyszeptała. Uklękłam przy niej, trzymając jej dłoń. To minie, kochanie. Rozgrzewasz się powoli, tak jak trzeba. Kacper siedział nieruchomo, jakby bał się poruszyć. Jakby każdy ruch mógł coś zepsuć, coś sprowokować. Oczy miał wajt w płytki, jakby szukał tam odpowiedzi, których nikt nie chciał mu dać. Dlaczego nic nie powiedzieliście wcześniej? Zapytałam delikatnie. Chłopiec przełknął ślinę. Bo wtedy oni się złoszczą bardziej. Zamknąłem oczy na sekundę, bo te słowa uderzyły we mnie jak kamień. Dzieci zaczęły mówić powoli, jakby każde zdanie było walką między lojalnością do rodziców a desperacką potrzebą bezpieczeństwa. Dowiedziałam się, że to nie pierwszy raz. Że kara w garażu była czymś, o czym nie mówili nikomu. Że czasem dostawali cienki koc, a czasem nie. Że ojciec uważał, że zimno hartuje, a matka powtarzała, że muszą zasłużyć na wygodę. Woda ogrzewała ich ciała, ale ja widziałam, jak długo potrwa ogrzanie ich dusz. Lena nagle odezwała się cicho. Ciociu, bałam się, że umrzemy tamtej nocy. Jej głos złamał mi coś w środku. Jedno zdanie. Jedno wyznanie tak dorosłe, tak nienaturalne dla dziecka, że przez chwilę nie mogłam złapać oddechu. Kacper dodał. Powiedziałem Lenie, że jak wyjdziemy, to pobiegniemy do ciebie. Bo ty zawsze nam wierzysz. To było więcej niż prośba o pomoc. To było wołanie o ratunek. Owinęłam ich ręcznikami i przeniosłam do salonu. Zrobiłam im herbatę z miodem, przykryłam kocami. Obserwowałam ich jak skarb, którego ktoś próbował zniszczyć. Tamtej nocy, patrząc na dwoje przemarzniętych dzieci zasypiających na mojej kanapie, zrozumiałam jedno. To, co się wydarzyło, nie mogło zostać przemilczane. I wiedziałam już, że ta historia dopiero zaczyna odsłaniać swoją najciemniejszą stronę. Kiedy zasnęli na mojej kanapie, owinięci kocami, wyglądało to prawie spokojnie. Prawie. Bo ich oddechy były przyspieszone, niespokojne, a twarze napięte, jakby nawet sen nie dawał im ulgi. Jakby ciało pamiętało coś, czego umysł próbował nie wypowiadać. Uklękłam obok i spojrzałam na nich dokładnie. Każdy siniak, każda zadrapana skóra, każdy drobny gest zdradzał historię, której nie chciały, a może bały się opowiedzieć. Kiedy Lena otworzyła oczy, spojrzała na mnie tak, jakby sprawdzała, czy nadal jest bezpieczna. Ten wzrok. W nim było wszystko: wstyd, strach, przyzwyczajenie do bólu i nadzieja. Ta ostatnia bolała najbardziej, bo była tak drobna, tak krucha, że bałam się ją dotknąć, by nie pękła. Ciociu, mogę coś powiedzieć? Wyszeptała Lena. Przytaknęłam, siadając obok niej. Jak zamknęli nas w garażu, było tak zimno, że trzęsłam się całą noc. Kacper przykrył mnie swoim pającykiem, ale on sam potem płakał, bo marzły mu ręce. Odwróciłam głowę, by ukryć łzy. Nie chciałam, żeby myślała, że płaczę z litości.
To nie była litość, to była wściekłość zmieszana z bezsilnością. Kacper też się obudził. Usiadł powoli, jakby każdy mięsień był zmęczony walką, którą prowadził od miesięcy. Tato mówił, że jak jesteśmy niegrzeczni, to nie zasługujemy na łóżka. Mama mówiła, że to dla naszego dobra. Że inni mają gorzej. To, jak on to powiedział, bez gniewu, bez krzyku, bez dramatycznych emocji, tylko ze zmęczeniem. To zmęczenie dorosłego człowieka uwięzionego w dziesięcioletnim ciele. Dlaczego nie powiedzieliście o tym w szkole? Zapytałam ostrożnie. Kacper opuścił wzrok. Bo tata powiedział, że jeśli komuś powiemy, to zostaniemy zabrani. A Lena nie chciała iść do obcych ludzi. Lena od razu złapała bratnią dłoń. Chciałam zostać z tobą. Zawsze tylko z tobą. W tym momencie dotarła do mnie cała prawda. Te dzieci nie przyszły do mnie tylko dlatego, że byłam blisko. Przyszły, bo byłam jedyną osobą, przy której czuły się bezpieczne. Jedyną, która nigdy nie krzyczała. Jedyną, która słuchała. I jedyną, której ufały, by powiedzieć, co naprawdę działo się w ich domu. Prawda była w ich spojrzeniach od początku. Ja po prostu musiałam mieć odwagę, by ją zobaczyć. Kiedy dzieci ponownie zasnęły, tym razem głębiej, bez drżenia, z telefonem w dłoni przeszłam do kuchni. Stałam przy oknie, wpatrując się w noc, w ten sam las, który przed chwilą był dla nich polem walki o przetrwanie. Wybrałam numer mojego brata. Ręce mi drżały. Nie wiedziałam, co opowiem, ale wiedziałam jedno, nie mogłam tego zostawić. Odebrał po 3 sygnałach. Halo. Jego głos był zaspany, lekko zirytowany. Tomek. Twoje dzieci są u mnie. Co? Jakie dzieci? W pierwszym momencie pomyślałam, że żartuje. Ale w jego głosie nie było ani śladu paniki. Lena i Kacper. Przyszli do mnie boso. Przez las. O 4 rano. W piżamach. Z przemarzniętymi stopami. Zapanowała cisza. Taka, która trwa o ułamek sekundy za długo. I wtedy to się zaczęło. Ty zawsze dramatyzujesz. Znowu coś sobie ubzdurałaś. Słyszysz, co mówię? Dzieci uciekły od was, Tomek. Spały w garażu, w mrozie. To była ich kara. Nie twoja sprawa. Nie wtrącaj się w nasze metody wychowawcze. Jego głos był ostry. Ton, którego nie słyszałam od lat. Ten sam, który pamiętałam z dzieciństwa. Ton ojca. Autorytarny. Bezwzględny. Kara. Dla siedmiolatki i dziesięciolatka? W temperaturze -5 stopni. Ty chyba postradałeś zmysły. Znowu próbujesz się wtrącać w moje życie. Zawsze byłaś tą, co wszystko wie najlepiej. Daj im wrócić do domu, a nie robisz z siebie bohaterki.
Zaniemówiłam. Chciałam wrzeszczeć, ale wiedziałam, że dzieci śpią w pokoju obok. Nigdzie nie wracają. I jeśli jeszcze raz podniesiesz na nie głos albo spróbujesz coś zatuszować, przysięgam, że tym razem cię nie ochronię. Co to ma znaczyć? Grozisz mi? Nie. Po prostu po raz pierwszy zamierzam coś z tym zrobić. Rozłączył się. Stałam tam jeszcze przez chwilę. W ciemnej kuchni. W sercu miałam chaos, ale decyzja była już podjęta. Nie byłam już tą młodszą siostrą, która kiedyś milczała. Teraz byłam kobietą, która miała dwoje dzieci pod opieką. I nie pozwolę, by kiedykolwiek wróciły do piekła, z którego uciekły. Rano w domu panowała nienaturalna cisza. Zwykle słychać było radio, ekspres do kawy, ptaki za oknem. Tym razem nic. Tylko delikatne oddechy dzieci śpiących w salonie, jakby bały się poruszyć. Siedziałam przy stole z filiżanką zimnej kawy, której nawet nie upiłam. Patrzyłam na drzwi wejściowe i wiedziałam, że to tylko kwestia czasu, zanim ktoś zapuka, w tym razem z drugiej strony. Lena obudziła się pierwsza. Podeszła do mnie powoli, ze swoim kocykiem w ramionach. Ciociu, my możemy tu zostać. Tylko trochę. Zamarłam. Kochanie, oczywiście, że możecie. Ale twój tata dzwonił. Chcę, żebyście wrócili. Jej twarz zbladła. Rączki zacisnęły się na kocyku, jakby od tego zależało jej życie. Nie chcę wracać, powiedziała, z trudem powstrzymując płacz. W tym momencie obudził się Kacper. Usiadł, spojrzał na mnie i zrozumiał wszystko. Podeszli razem. Uklekli przy moich nogach. Dwoje dzieci i tak różnych, a tak zjednoczonych w jednej prośbie. Ciociu, nie każ nam tam wracać, powiedział Kacper. Proszę, dodała Lena. Tam boli, wszystko boli. Złapałam ich za ręce. Poczułam, jak ich ciała drżą, ale to nie był już chłód fizyczny. To był lęk, który przenikał każdą komórkę ich małych organizmów. Nie wrócicie tam. Obiecuję. Nikt was do tego nie zmusi. Kacper wyciągnął coś z kieszeni bluzy, którą mu dałam poprzedniego wieczoru. Mały, stary telefon. Pęknięty ekran. Schowałem to, kiedy ojciec zaczął krzyczeć. Nagrałem. Zamarłam. Nagrałeś co? To, co się działo, zanim nas zamknęli. I dodał. Bo wiedziałem, że kiedyś nikt nam nie uwierzy. Spojrzałam na urządzenie w jego dłoni. I zrozumiałam. Nie tylko chciał przetrwać. On od dawna próbował znaleźć sposób, by się uratować. Ale to nie było zadanie dla dziecka. To była moja rola. I wiedziałam, że nadszedł czas, by ją wziąć na siebie w całości.
W ciągu kilku tygodni wszystko się zmieniło. Kacper i Lena zostali oficjalnie objęci moją opieką tymczasową. Procedury trwały, ale decyzja sądu była jasna. Dzieci pozostają pod opieką osoby, która zapewnia im bezpieczeństwo emocjonalne i fizyczne. Przyszła do nas psycholog z ośrodka interwencji kryzysowej. Prowadziła spotkania z dziećmi, ze mną, z kuratorem. Nie było łatwo. Dzieci długo jeszcze budziły się w nocy. Lena miała koszmary, Kacper nie znosił zamkniętych drzwi. Ale zaczęli mówić. Zaczęli oddychać. Zaczęli się śmiać. Po raz pierwszy usłyszałam ich śmiech przy wspólnym śniadaniu, kiedy Lena wylała sobie sok na bluzkę i Kacper rzucił. To twoja pierwsza plama w domu, gdzie nikt cię za to nie zamknie. Zaśmialiśmy się wszyscy. A potem ja się rozpłakałam. Ze szczęścia. Rodzice dzieci, mój brat i jego żona zostali postawieni w stan oskarżenia. Próbowali manipulować, zrzucać winę, grać rolę ofiar. Ale dowody były niepodważalne. Ich wersje nie przetrwały zderzenia z faktami. Ostatecznie sąd orzekł ograniczenie praw rodzicielskich. Dzieci zostały przy mnie. To nie był koniec walki, ale był to początek życia, którego od zawsze powinny doświadczyć. Kacper zaczął rysować znowu. Ale teraz jego rysunki były kolorowe. Lena nie bała się już zasypiać przy zgaszonym świetle. Zaczęli mieć marzenia. Plany. Świat przestał być klatką. A ja zrozumiałam, że rodzina to nie więzy krwi. Rodzina to wybór. Odpowiedzialność. To moment, w którym mówisz, nie będę patrzeć. Będę działać. Czasem wystarczy jedno otwarte drzwi o 4:00 nad ranem, by uratować czyjeś życie. Nie każdy dramat dzieje się na oczach świata. Nie każda krzywda zostawia siniaki, które widać. Czasem największe rany nosimy w środku i to dzieci dźwigają je najciszej. Ta historia wydarzyła się naprawdę. Może nie dokładnie taka sama, ale podobna w tysiącach domów. Wśród rodzin, które z zewnątrz wyglądają idealnie. I wśród dzieci, które uczą się milczeć, zanim nauczą się mówić. To nie jest tylko opowieść o dwóch dzieciach i ich ucieczce. To opowieść o odpowiedzialności. O odwadze. O tym, że czasem wystarczy jedna osoba, która powie dość. Już wystarczy. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że ta historia w jakiś sposób cię poruszyła. I może, tylko może gdzieś głęboko czujesz, że świat potrzebuje więcej ludzi, którzy nie odwracają wzroku. Dziękuję, że byłeś z nami. Dziękuję, że wysłuchałeś. I pamiętaj, czasem jedno otwarte drzwi mogą zmienić czyjeś życie na zawsze.
Telefon w dłoni Kacpra był mały, stary i pęknięty, jakby już dawno przestał być ważny dla kogokolwiek poza nim. Trzymał go ostrożnie, jak coś kruchego, czego nie wolno upuścić. Jakby w tym urządzeniu mieściło się całe jego bezpieczeństwo. Usiedliśmy razem na kanapie. Dzieci były ciche, napięte. Lena przytuliła się do brata, jakby wiedziała, że to, co zaraz usłyszymy, będzie trudne nawet dla dorosłego. Kacper, co dokładnie nagrałeś? Zapytałam, starając się mówić spokojnie. Chłopiec zawahał się, po czym spojrzał na mnie z tym swoim przedwczesnym, dojrzałym smutkiem. Awanturę. I to, co powiedzieli o nas, zanim zamknęli drzwi. Włączył nagranie. Na początku słyszałam tylko trzaski, oddechy, szuranie. Potem głos mojej bratowej ostry, zimny, zupełnie inny niż ten, który znałam z rodzinnych świąt. Mam ich dość. Niech tam siedzą, dopóki nie zrozumieją. Później głos Tomka, twardy, bezwzględny. Jeszcze jedno słowo i wyłączę światło. Mają się nauczyć. Lena wzdrygnęła się, jakby każde słowo było dla niej ciosem. Nagranie trwało dalej. Słyszałam płacz. Cichy, tłumiony, jakby dzieci bały się okazać emocje. A potem padły słowa, które zmroziły mnie bardziej niż tamta noc. Otworzę rano. Jak zamarzną, to ich wina. Zamarłam. Słyszałam oddech Kacpra, nierówny, ale silny. Chciał, żebym to usłyszała. Chciał dowodu, który nie zostanie zignorowany. Nie prosił o zemstę. Prosił o ratunek. Zatrzymałam nagranie. Ręce mi drżały, ale głos musiał pozostać pewny. Dziękuję, że mi to pokazałeś. Kacper spojrzał na mnie z ulgą, ale w tej uldze było coś jeszcze, strach przed konsekwencjami. Ciociu, jeśli im powiesz, oni będą źli. Bardzo źli. Zbliżyłam się do niego, obejmując oboje. Już nigdy was nie tkną. Nigdy. Teraz to ja się tym zajmę. Dzieci wtuliły się we mnie jak w jedyne bezpieczne miejsce na świecie. I wtedy wiedziałam już na pewno. To nagranie nie było tylko dowodem. Było krzykiem o pomoc, który ktoś wreszcie miał usłyszeć. Było początkiem końca ich milczenia i końcem bezkarności ich rodziców. Teraz trzeba było tylko zrobić to, co słuszne, choć wiedziałam, że ta droga nie będzie łatwa. Nie czekałam długo. Tego samego dnia, gdy dzieci zjadły śniadanie, pierwszy posiłek w spokoju od nie wiadomo jak dawna, zadzwoniłam na policję. Nie dramatyzowałam. Nie płakałam. Nie krzyczałam. Mówiłam wyraźnie, spokojnie, z pełną świadomością, że każde słowo, które wypowiem, może zdecydować o ich przyszłości. Dwoje dzieci uciekło z domu przez las w środku nocy. Spały w nieogrzewanym garażu przy temperaturze -5 stopni. Mam dowód, nagranie. Wysłane na maila przed rozmową.
Dyżurny nie zadawał wielu pytań. Zrozumiał powagę sytuacji natychmiast. Powiedział, że patrol będzie w ciągu 30 minut. Kiedy przyjechali, dzieci były w moim pokoju, zajęte układaniem puzli. Udawałam, że wszystko jest normalne, ale serce miałam w gardle. Pokazałam funkcjonariuszom nagranie. Odsłuchali je w ciszy. Bez komentarza. Ich twarze napięte. Jedna z policjantek zakryła usta dłonią, słysząc słowa jak zamarzną, to ich wina. Spojrzeli na mnie. Musimy natychmiast zabezpieczyć miejsce i dzieci. Potrzebujemy zeznań. Będą zeznawać, ale chcę być przy nich. Nie zostawię ich. Oczywiście, odpowiedział funkcjonariusz. I dziękujemy. Niewielu ma odwagę działać, gdy sprawa dotyczy rodziny. To jedno zdanie wystarczyło, by poczuć, że to, co robię, ma sens. Że nie jestem już sama w tej walce. Policja udała się do domu mojego brata. Z relacji, które później usłyszałam, wynikało, że nie otworzyli drzwi przez długi czas. Twierdzili, że dzieci poszły na spacer i że pewnie coś wymyśliły, bo nie chciały sprzątać pokoju. Ale nagranie mówiło samo za siebie. Nie było możliwości, by to zamieść pod dywan. W ciągu kilku godzin sprawą zajęła się opieka społeczna. Dzieci zostały oficjalnie pod moją tymczasową opieką. Rodzicom postawiono zarzuty znęcania się fizycznego i psychicznego. Ich dom przeszukano i znaleziono więcej niż tylko zimny garaż. Znaleziono ślady ich systemu kar. Listy grzechów, notatki z godzinami kar, zdjęcia dzieci na tle zamkniętych drzwi, wszystko chore, uporządkowane, jakby tworzyli sobie świat, w którym to oni byli ofiarami. Ale teraz już nikt nie uwierzył w tę iluzję. Dowód był jednoznaczny. Nie dało się go zignorować. Nie dało się go uciszyć. I w końcu, po miesiącach, a może latach, i ich dzieci zostały usłyszane. Dom mojego brata zawsze wyglądał nienagannie z zewnątrz. Równo przycięty trawnik, czyste okna, elegancki samochód na podjeździe. Miejsce, które sąsiedzi wskazywali z podziwem, tam wszystko jest poukładane. Ale to właśnie w takich domach najczęściej ukrywa się najwięcej ciemności. Kiedy policja weszła z nakazem przeszukania, mój brat krzyczał, że to pomyłka. Że ktoś chce zniszczyć jego rodzinę. Że to ja, jego siostra, od zawsze miałam problemy z zazdrością. Bratowa płakała, ale nie z bólu, z furii. Wciąż powtarzała, że dzieci zawsze przesadzają, że to była niewinna kara, wychowanie twardą ręką. Nie spodziewali się, że funkcjonariusze nie przyszli na ślepo. Że wszystko było już nagrane, zarchiwizowane, zabezpieczone.
W garażu temperatura była o tej porze dnia nieco wyższa, ale nadal lodowata. Nie było tam żadnego łóżka. Jedynie cienki dywanik, kilka pudeł, stary śpiwór i plastikowy kubeł na śmieci. Brak ogrzewania, brak światła, brak człowieczeństwa. Na ścianach odkryto coś jeszcze. Wgłębienia po paznokciach. Ktoś próbował się wydrapać. Znaleziono kartkę: nie krzyczeć, nie płakać, nie rozmawiać, cisza albo dłużej siedzicie. To nie były metody wychowawcze. To był system. Mechanizm kontroli i karania. Przemoc, którą opakowano w pozory dyscypliny. W pokoju dzieci odkryto rysunki i niektóre zwykłe, inne pełne symboli, zamkniętych drzwi, płaczących postaci, wielkich ciemnych postaci w tle. Próbowały mówić, tylko nikt nie słuchał. Opieka społeczna działała błyskawicznie. Ich szkoła została powiadomiona. Nauczyciele zaczęli przypominać sobie znaki. Milczenie Kacpra, brak entuzjazmu Leni, nagłe bóle brzucha przed lekcjami WF-u, rzadko zdejmowane bluzy, nawet w cieplejsze dni. I nagle wszystko się połączyło. Ta rodzina, którą wielu uważało za przykładną, miała za sobą historię przemocy tak głęboko zakorzenionej, że dzieci nauczyły się ją nazywać normalnością. Ale teraz ta normalność dobiegła końca. Policja wszczęła postępowanie karne. Opinia biegłych była jednoznaczna, dzieci były ofiarami systematycznej przemocy psychicznej i fizycznej. Tymczasowy zakaz zbliżania się został wydany niemal natychmiast. A ja patrzyłam na to wszystko z mieszanką bólu i ulgi. Bo widziałam, jak coś potwornego wreszcie przestaje być ukrywane. I wiedziałam, że jeszcze nie koniec, ale po raz pierwszy ta historia nie toczyła się już w ciemności.